Jessica, no daj spokój. Jess? Skarbie? Mój sensie życia. Hej, Jess. Kotku, jesteś tam? A! Wow! Jezu! Mało się nie zesrałem ze strachu. I co to cholerstwo w ogóle tu robi? Serio? To nie jest śmieszne! Obiecuję, że cię nie zamorduję, jak cię znajdę. Au! O Boże!
O mój Boże!
Nie!
<laughs> Jakie to było dobre!
Wiesz, wcale!
Czekaj, czekaj, muszę to zobaczyć. Muszę. Patrz, nie, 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 Mike!
Nie chcę nawet patrzeć! Nie! Nie!
<laughs>
Nagrałaś to?
Patrz na swoją minę! <laughs>
Wystraszyłem się, Jess! Nie możesz tak sobie wyskakiwać, to sam środek lasu, jest strasznie!
No co ty, wystraszyłam cię.
Jeśli wyślesz to komuś, to cię chyba zabiję.
To co? Nie wiedziałam, że masz taki fajniusi kobiecy głosik, Michael. <laughs> Wygląda na to, że ludzi najlepiej poznaje się napędzając im stracha.
Jak na razie spodnie mam wciąż na sobie.
A, naprawdę?
Tak, musisz się bardziej postarać.
O, wyzwanie? Mam nadzieję, że zapiąłeś pasy, bo za moment poszatkuję ci twoją biedną psychikę na sałatkę.
No, no, no. Patrz, co wyryły tu jakieś zakochane gołąbeczki. Literki M oraz E. Ciekawe, czyje to inicjały.
A chyba jakiś Marian i Eliza?
O, może Michael i Emily. Wyluzuj. Po prostu nie wiedziałam, że jesteś taki sentymentalny.
Byliśmy tu z M rok temu, ale czy ja naprawdę wyglądam na kolesia wycinającego serduszka na drzewach?
A bycie krzykaczem siuśmajtkiem też cię nie podejrzewałam. A tu proszę, jaka niespodzianka.
To sprawka M. Czasem bywa trochę sentymentalna.
A, jasne, jasne. Wow! Zrobiła się tu prawdziwa zimowa kraina czarów.
No wiesz, bo zima.
Mhm.
A to kurwa co?
Myślisz, że ktoś krzyczał?
Nie. Nie, pewnie tylko jakaś rurka czy coś.
Brrr, strasznościowo.
Ś.
Co?
Słyszałeś to?
Nie.
Halo! Jest tam kto? Jasna cholera!
To coś mało nas nie zabiło!
Urocze.
Jest dokładnie taka, jak mówiłeś, Mike.
Czekaj, co?
Chatka jest cudowna.
Ta.
O mój Boże!
<laughs> <laughs>
Nie waż się!
Ja cię sunę, Jess.
Nie waż się teraz ze mnie śmiać!
Zemsta jest słodka.
O nie, to jest nieuczciwe!
A jak ty to robiłaś, to było okej, tak?
Ja cię tylko wystraszyłam, nie zmoczyłam!
No już, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby cię
<laughs> Ugotujesz mi zupę?
Nie to miałem na myśli, maleńka.
Co to ma być?
Chyba nie chcę wiedzieć. Grubo.
Co okropne.
Jest, chyba się z tego nie wyliżę. Hej, staruszku.
O mój Boże, no biedaczysko.
Hej, stary. Już dobrze. Już w porządku.
O, Mike, on tak strasznie cierpi.
W porządku. To już długo nie potrwa. Okej, staruszku? Już niedługo. Biegnij! Biegnij!
Jezu, co to kurwa było?
Skąd mam wiedzieć?
Most! Tędy, tędy, Mike! Szybko! Tutaj!
Niedźwiedź, na pewno niedźwiedź!
Patrz, patrz!
Wstawaj, musimy wiać!
Przecież wiem! Mike, bierz klucz! Otwórz drzwi! O mój Boże! Myślałam, że już po nas. Co?
Miałem to pod kontrolą. Cały czas.
Nie pierdol.
Nie, w 100%. 100%, 110.
Kurde, czuję się jak po jakimś maratonie.
W sumie słusznie.
To był niedźwiedź?
Ta, na pewno. Skubane są szybkie.
No, nawet go nie widziałam.
Ej, to coś tu nie wparuje, obiecuję. Słowo.
Ta, skąd ta pewność?
Z tego, co pamiętam ze szkoły, niedźwiedzie nie potrafią otwierać drzwi.
Do samochodu potrafią, widziałam.
Co? Gdzie?
W internecie.
Naprawdę? Okej. Ale to nie jest internet, Jess. To rzeczywistość. I obiecuję ci, że żaden niedźwiadek nie otworzy tych drzwi.
Chyba masz rację. Okej. Już prawie czuję się komfortowo. Prawie. No tak, normalka. Uff. To nie jest przytulny domek, który obiecałeś, Mike.
Fakt, trochę jakby przewiewny, nie?
Wiesz, tu jest kominek.
No, możemy podgrzać atmosferę i bez niego.
Mike, jestem damą, a dama potrzebuje romantycznej scenerii.
Okej.
Dama chciałaby się wtulić w swojego faceta w blasku płomieni z kominka i przy nastrojowym świetle.
Jak zaczniemy się o siebie ocierać, też zrobi się nastrojowo.
Mike?
Tak.
Ogień i oświetlenie.
Tak. Moja pani. No, to załatwi kwestię nastroju.
O cholera, kurwa. Mike!
Co?
Niech to szlak!
Co?
Gdzie on jest?
Ale co? O co ci chodzi?
Nie ma go, zniknął, czaisz?
Jess, powoli. Co zginęło?
Mój telefon, Sherlocku.
Nie ma go?
Morden, no nie! Musiał mi wypaść na zewnątrz.
A, słabo.
Jak go nie znajdę, starzy po prostu mnie zabiją.
Przecież możesz kupić nowy.
To już chyba czwarty w tym roku.
Okej. Dobra, pomogę ci go szukać.
Musi być na zewnątrz.
Tak, ale na dworze grasuje teraz cały ten niedźwiedź. Także wybacz, sorry.
Dobra. Szkoda tylko, że przez to twoje durne straszenie jestem cała przemoczona. Końskie zaloty.
Przepraszam, Jess.
Telefon pewnie wpadł mi wtedy do wody, więc nic już z niego nie będzie. Bomba!
Ej, wynagrodzę ci to jakoś. Obiecuję. Do domu wrócimy? W piecu napalimy.
Nie mogłeś się doczekać, żeby to powiedzieć, przyznaj się. Jeśli nie chcesz baraszkować z bryłą lodu, to może rozpal wreszcie ten ogień i to szybko.
Jestem panem ognia.
Bardzo ładnie. Brawo.
No dobra, moja pani. I co teraz?
Tak myślę. Szkoda, że nie mamy czegoś mocniejszego.
Gdybyś dała mi znać trochę wcześniej.
Wiesz co, chyba nie jestem w nastroju jeszcze.
Ale robię coś nie tak?
Nie, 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 nie. Wiesz, myślałam, że jesteś jakiś, a okazuje się, że w zasadzie jesteś zupełnie inny. Kapujesz? To nie twoja wina.
A Jess, zależy mi na tobie. Nie wiem, za kogo mnie masz, ale daj mi szansę, a ja dam ci to, czego pragniesz.
Podoba mi się twoja pewność siebie.
Mike, żaluzje.
Co z nimi?
Zasłonie, okej?
<laughs> Przecież nikogo tam nie ma.
Mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje. Możesz to zrobić?
Jess, wyluzuj, jest okej.
Naprawdę dziwnie się czuję.
Okej, kurs na żaluzję. O, Jess! Popatrz na to.
Rozpaliłeś ogień.
Nie, to coś lepszego. E? Podobam ci się?
O Boże. Daj facetowi spluwę i zacznie odstawiać szeryfa.
Nic? Okej. Ona nigdy nie pojmie, co jest między nami. Voila! Żaluzje zdobyte. To na czym stanęliśmy?
Wybacz, ja... Przepraszam, chyba trochę panikuję i po prostu ciężko mi to ciągle podtrzymywać i...
Co znowu podtrzymywać?
Słuchaj, na zewnątrz gram twardą laskę, seksbombę i w ogóle, ale w środku, mówiąc szczerze, nie jestem szczególnie pewna siebie.
Jess, chyba sobie żartujesz.
Jak to?
Nie ma żadnych powodów, żebyś tak się czuła.
<laughs> Nie masz nawet pojęcia.
Pewnie, że mam. Jesteś taka jak wszyscy inni. Nikt nie jest pewny siebie. Ale świetnie sobie z tym radzisz. Myślisz, że coś pieprzę, ale to prawda.
Okej. Może i racja.
Tak! I to jest zajebiście sexy.
Serio?
Tak, jasne, że tak.
Chodź tu. Może więc i z tobą sobie poradzę.
No to bardzo chętnie ci w tym pomogę.
A?
Mike! Co to było?
Nie mam pojęcia.
To idź sprawdzić, proszę!
To twój telefon.
Że co? Jak to mój telefon?
Nie wiem, po prostu wleciał przez okno.
No to kurwy nędzy, cholera jasna!
Co?
Te żałosne dupki pewnie za nami polazły i teraz w kulki sobie lecą, akurat kiedy chcemy zabrać się do roboty. Hej! Ej, zjeby! Do was mówię! Wiem, że tam jesteście! Co wy odpierdalacie? Aż tak bardzo chcecie nam popsuć zabawę? No to wiecie co? Nie dacie rady! Nie uda wam się tego zepsuć! Michael i ja będziemy się wieprzyć! Dokładnie tak! Będziemy się ostro bzykać i to na całego! Także miłej zabawy, bo my na pewno się zabawimy! Och, tego tylko brakowało!
Myślisz, że to naprawdę dziewczyny się z nami komunikowały?
Sama nie wiem, czy chcę, żeby to były one, czy może wręcz przeciwnie.
Ech, chyba musimy się przekonać.
Josh naprawdę się wystraszył podczas seansu.
Tak, chciał pokazać, że wszystko było z nim okej, ale...
Może nie powinniśmy wspominać o siostrach.
No ale przecież po to tu wróciliśmy.
Tak, ale urządzenie seansu to jednak co innego. Może przesadziliśmy.